Patrzcie, tu szafek jest! Co ty robisz?
Co ty robisz, no?
Siemajcie wszystkim, tutaj Chrystian Dab i w tym odcinku przeszkadzać randomowym ludziom w dziewięćdziesiąt dziewięć nocy w lesie. Będziemy w tym odcinku niszczyć ludziom psychikę, więc chodźmy szybko na jakiś serwer i szukamy ofiar. Okej, ludziska, dołączyć do gry i patrzcie, to te ludzie mają nawet po czterysta dni, albo i nawet gościu ma osiemset. Więc będziemy tak normalnie trochę grać. Będę im tak trochę pomagał, jak wygląda, jakby, no wiesz, coś robił na tym serwerze, ale by naprawdę im przeszkadzał. Jakieś tutaj, nie wiem, dziewczyny mamy. Po prostu idziemy im trochę pomagać, ale będziemy ich na maksa przeszkadzać. Wow, co to jest? What? Mogę zrobić sobie skina? Wow, jak ja wyglądam! Co jest? Ale zrobię szybko im sobie trzeci poziom ogniska i naszym jest zadaniem, aby wyszli z gry. A tak, bo to jest w ogóle, to jest pierwsze dziecko. To ja wiesz co zrobię, ja wezmę to dziecko i po prostu gdzieś go rzucę po całej mapie. Ale musimy wziąć ten klucz, musimy wziąć ten klucz. Mamy kluczyska klucz, idziemy, bierzemy szybko sobie to dziecko i kradniemy je i wkładamy je do worka. Więc bierzemy szybko to dziecko i chowamy szybko do worka i zostaje w naszym worku, gościu. Ej, połóżmy je tutaj. Okej, siema, papa Timmy. Baw się z wilkami! A! Okej, oni budują normalne rzeczy, oni budują normalne rzeczy. Ja po prostu biorę rzeczy ich... Czekaj, wydaj cały metal, wydaj cały metal. Eee, okej, <laughs> to jest takie, to jest okropne, ja się czuję tak źle. Ja po prostu kupiłem i będę to trzymał, aby, błagam, nie jecie całego jedzenia, które... A, to jest jakaś, o, to jest ta kobieta, co ma osiemset dni. Gościu, patrz ile ja mam rzeczy, ja mam dziewięć pułapek i dwa pułapki drakulików. O, ja po prostu byle co robię, patrz co będę, patrz co zrobię, patrz co zrobię. BUM! Bo ja po prostu będę jak byle jak i jej psuję całej grę. Psuję całą grę, gościu, jej. Bo ja po prostu to robię tak, aby przeszkadzać im. Czekaj, czekaj, czekaj. Okej, robimy tak, aby nie mogli w ogóle postawić tego. <laughs> Patrz co ja zrobiłem jej! Patrz co ja zrobiłem! Patrz co zrobiłem! Jecie. O, ja mi wszystkie dynie zjadłem! <laughs> Ja, ja nic, ja nic nie robię.
Co ty robisz?
<laughs> Ja nic, ja nic nie robię.
Nie umiesz budować?
Nie umiesz budować? Ale ten jeden zaczął postawiać wszędzie. I goście, ja jej kłamię, ale to nie ja.
To chyba nie wiesz, jak koło wygląda.
Ale to nie ja, to nie byłem ja. To jakiś ten Ju postawił, gościu. I teraz mówię na widza, że to on postawił. Ja, jakie to jest super. Czy tu coś jest? O, jest metal. Bierzemy, zbieram jak najwięcej metalu, ile się da, aby rozwalić im całą bazę, gościu. Normalnie ja im postawię chyba ze sto szafek. O, okej, mamy włócznie, aby które przeżyć przed wilkami. Gościa im postawię chyba tak ze sto tych szafek, ile się da, jak najwięcej, aby im zniszczyć całą bazę. Zrobię sobie jedzenie spokojnie, ja nic takiego nie robię i postawię półki! Postawiam półki, ja po prostu niszczę im całą bazę. Ja jej niszczę im bazę, niszczę im bazę.
Postawiam pełno półek. <laughs> Posta- Oh my god! Jezu, ja nie mam garnka. <laughs> Ja mam po prostu wszystko. Patrzcie, tu szafek jest!
Co ty robisz, no?
Co ty robisz? O co chodzi? O, ja, ja, co, ja tylko buduję szafki, no. Co takiego złego jest? Ja, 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 ja uciekam, uciekam!
O ten tramwaj, co nie chodził.
Ej, idziemy z o tym prawie, ty psuj, nie psuję gry, ja nie psuję gry, ja tylko chcę normalnie. Słuchaj, w ogóle zauważyłem, że przyszliśmy tylko jeden dzień. Dobra, czekaj, szafka, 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 szafka! Ja kupuję szafki, kupuję szafki! <laughs> Ja już nie żyję. Szafki postawiam sobie spokojnie. Nic się nie dzieje. Spokojnie jest. Oni chyba wyjdą. Krystian zbudował nowy gar. <laughs> Ej, zobacz, co tu jest. Mamy jakieś ciasto, mamy jakiś korpus. Aaa! W ogóle wilki tu są! Bandaż, bandaż, bandaż. Okay, musimy im bardziej przeszkadzać, nie możemy umrzeć, nie możemy umrzeć. Gościu, te ognisko to prawie nie jest ogniskiem naprawdę już, patrzcie na to. Oh my god! Gościu, to ja nie wiem, co to jest za baza, gdzie jest po prostu wszędzie tych szafek i budynków. Hej, ja chcę, aby mi to, chcę zbejtować Kasię, chcę, okej, jak ona teraz umrze, to po prostu ją biorę i wy, wywalam ją po całej mapie, gościu. O, siema! Paczka, fajna baza! Widzisz, jaka fajna? Psujemy, psujemy całą grę naprawdę. Kasia chyba ma, zaraz wyjdzie z gry, bo już ten naprawdę już zaczyna trochę <clears throat> niszczyć im psychikę i mi zaczęłam niszczyć. To jest bardzo dobrze, że im niszczę. Bo o to chodzi w tym odcinku, aby niszczyć psychikę ludziom. Ale musimy znaleźć więcej metalu. Na wulkanie mamy jeszcze lepszy wulkan, aby znaleźć tego więcej metalu. O, jest więcej metalu! Yeah, baby, robimy, robimy to, robimy. I więcej metalu! Okej, wracamy, wracamy, pięć kawałków metalu, więc nawet spoko. Po prostu im tak przeszkadzamy, że masa... Wiesz co, idę za Kasią, będę chodził. Gdzie jest Kasia, gdzie jest Kasia? Więc wszyscy są na miejscu, będę chodził za Kasią i będę jej tak przeszkadzał. Bo patrz, my już chyba nawalamy tą grę dwadzieścia minut. I oh my god, to jest takie super. Ej, kupmy sobie szafki. Kupujemy same szafki i po prostu postawiamy wszędzie to. Ej, postawiamy, aby nie postawili na garnek. Ja im zamknąłem w ogóle cały garnek. Ale bandytki. Gościu, chyba już nawet nie istnieje to, to nawet nie istnieje. Ten garnek nie istnieje. <laughs> Ej, po prostu niszczę całą grę. Ej, Kasia jeszcze jest w tej grze, więc no trochę słabo. Tu musimy przeszkadzać jak najwięcej, ile się da. Po prostu postawiamy ich byle jak. Ej, postawmy sobie o tak. Po prostu niszczymy im to. Patrz, ile tu jest, ile szafek. I oni mają dostępu do gulaszu. To jest takie su... Jest! Kasia wyszła z gry! Let's go, baby! Udało nam się!
Udało nam się wyrzucić osobę, która miała osiemset dni. I naprawdę oni się nie liczą. Udało mi się najważniejsze dwóch ludzi wyrzucić. Bo ona nawet nie co się dzieje. I to mam widza, więc ludziska, udało nam się. Idziemy na kolejny serwer. O my god, tam jest pełno ludzi. Jest, patrzcie, okej, dołączyliśmy, okej, dołączamy ludziska do kolejnego serwera i będziemy niszczyć im psychikę. Ej, więc oni mają lasery, okej, mamy nawet spoko rzeczy. Więc po prostu będziemy grać tak chwilę normalnie i będziemy po prostu im wydać cały hajs. Znaczy cały metal i drewno. A gdzie sobie ich całe dynie? Nie ma dyń, zjadłem po prostu je. Po prostu byłem bardzo głodny. Yy, mam bardzo duży brzuch, więc no. Tak, gramy sobie normalnie. Jakbyśmy po prostu robili jakieś spokojne rzeczy, nie ma nic złego. To spokojnie robimy. Sobie poczekamy, poczekamy jak oni pozbierają sobie więcej metalu, to po prostu im będę niszczył grę. Ale zjedzmy sobie, sobie wszystkie dynie, aby nie mieć żadnego jedzenia wokół bazy. I mam tu dziecka pierwsze dziecko. Yy, lepszy worek. O, bo ja kupujemy, kupujemy, kupujemy im szafki. E, gdzie jest cały metal? I nie wiem. <laughs> Ja gościu, ja sobie będę, wiesz co, najlepiej bym im wydał cały metal i na tym nie będzie wiedzieć, gdzie skąd się wzięło, bo nic nie postawiłem gościu, bo co im będę brał. Zjem sobie tutaj mięsko, mięsko, mięsko i po prostu im zabrałem jej. I ona nawet nie wie, ona nawet nie wie, że jej zniszczę całą grę. Gościu, ja postawiłem chyba tak strasznie dużo szafek i po prostu zaczyna je położyć jednego dnia, gościu. O, dzień dobry, handlarzu, dzień dobry, jak tam życie? Dziękuję za torbę. Idziemy szybko po metal. Okej, więc ona chce, ma metal, ma metal. O, okej, więc ona zrobiła kolejny poziom, więc to jest dla mnie nawet na plusie, bo mamy znowu biom wulkaniczny, więc możemy gościu pozyskać najwięcej metala, naprawdę, jest więcej, możemy zdobyć więcej metala i mamy, gościu, ile tu jest gościu metala po tej całej mapie. A i mamy już tyle gościu metala w naszej torbie, ale chcę pozyskać gościu więcej, musimy pozyskać więcej. Oh my god, jest pełno tego! Jest pełno tego! Gościu, ja czuję gościu moc, ja czuję gościu moc. I po prostu robimy masakrę w naszej bazie. Postawiamy nasz me- a, więc postawiamy nasz piękny metal i budujemy po prostu wszystkie szafki i po prostu wkładamy po całej naszej bazie, aby zniszczyć im psychikę. Oh my god, i tu jest metalu. Oh my god! Oh my god! trzydzieści pięć szafek! Ja niszczę grę! Niszczę grę! Po co ja robię? A po prostu im postawiam szafki pełno. Po co postawiam pełno szafek? Niech wychodzą z gry, niech wychodzą z gry! Oh my god, po prostu postawię. Not shelves! <laughs> Ja po prostu im niszczę to. Już tak, ja się tak czuję dobrze, jak im po prostu niszczę. Oh my god, przestań! <laughs> Nie, nigdy. Nie będę, nie robię tego, nie robię tego. Idealnie, ja mam już dwa dzieci, a po prostu im kupuję szafki. O, kolejna szafka? Dziękuję, na pewno mi się przyda. O, nie, ta gościuwa ma te! Oh my god, ona ma młotek. Ja sobie sobie będę po prostu wkładał te szafki, nawet nie jest... Oh my god, i mają młotki! A, a wiesz co, to naprawdę nic złego, ja po prostu będę wydawał hajs, będę wydawał. Gościu, jakby to nie jest taki naprawdę duży problem dla mnie, to ja po prostu, ja kupię, ja wydam wasze drewno sobie spokojnie. Nie fajna rzecz, ja chcę, ja będę wam niszczył grę. O, pierwsza osoba wyszła! O! Czekaj, ja, będę, ja biorę im drewno, biorę im drewno, biorę drewno, biorę drewno. Czekaj, biorę im drewno, zabieram im całe drewno, ja im zabieram całe drewno. Ja im będę wkładał do płomieni, wkładam do płomieni, wkładam do płomieni. No i tak przeszkadzał. A ona chce wkładać do płomieni, okej. Ale gościu, ona zabrała mi wszystkie szafki! Nie! Dlaczego taka randomowa osoba ma szafki po prostu, nie? Ej, po prostu postawiamy więcej szafek. W ogóle zresztą sam gościu umrę, okej, Mia nie żyje. Czyli weźmy ją, weźmy jej ciało i rzućmy je. O jest, wyszła z gry, okej, wyszła z gry kolejna osoba. A jeszcze dwie osoby muszą wyjść i będzie cacko. Let's go. Bum, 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 bum. Ja po prostu im kupuję cały metal, ja po prostu im kupuję cały metal, gościu. Ja im tak przeszkadzam z gry. Ale oni nawet młotka nie będą mieć, bo ta gościuwa miała tylko ten młotek. O, yes, baby. Robimy to, robimy. O, dzięki za zestaw medyczny, dziękuję bardzo. Oh yeah, baby, robimy to, robimy to. Aj, robimy, po prostu postawiłem po całej mapie to. Jest nawet spoko. Robimy to, dziska. Po prostu postawiłem byle jak te szafki, aby im przeszkodzić jak najbardziej, aby po prostu wyszli z tej głupiej gry. Ej, robimy, robimy to.
Nubini
Jest, mam dziecko, mam dziecko, zabrałem dziecko! <laughs> Mam dziecko, zabieram te dziecko, niech wychodzi z gry. Ej, papa dziecko! Ej, więc dziecko jest w lawie, jest w ogóle prawie niewidzialne, aby je znaleźć, więc nawet spoko. Czekamy, jak te osoby wyjdą z gry. Ej, robimy... Czyli zakryjmy to! O, jak, co ma, jaką mają przejść grę, kiedy nie mogą nawet zrobić tego? Oh my god, to jest idealnie! Oni będą mieli w ogóle dostępu do tego, gościu! Ej, tu może tak minimalnie, więc musimy to naprawić jakoś. Czekaj, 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 czekaj. Oh my god! Gościu, chyba im zniszczyliśmy całą grę, bo nawet nie będą mogli w ogóle postawić nic. Wystoś z myśliczym, gościu. Nie będą mieć w ogóle szans coś postawić, aby coś zbudować, gościu. My po prostu im niszczymy tak na maksa grę. Masakra. Bo chyba o to chodzi, abyś nie będziesz mogła w ogóle nic zrobić. O, wyszła z gry! Wyszła z gry! O, Wyszła z gry gościuła, bo ona nie ma w ogóle postawić nawet do środka, patrz, bo ty nie po... A, nie post... Czekaj, możesz postawić! Ona tylko głupia jest! Oh my god, ale ona była głupia! Normalnie można postawić to! Tylko że ona jej się nie chciała naturbować, gościu, ona by go zobaczyła, to by ona już nie wytrzymała. O, siema, jak tam życie? Ale gościu, ona nie nie może nic zrobić, więc ja po prostu idę. O, ma metal, metal, mamy metal, mamy metal. O, wyszedł z gry! Wyszedł z gry, let's go! Udało nam się! Udało nam się wybić wszystkich ludzi z serwera! Yeah, baby! Udało nam się, ludziska, patrzmy, bo zrobiliśmy tutaj całej bazie. Ale logicznie można to budować, tylko oni chyba nie wiedzieli o tym, tylko wygląda to okropnie. Ale ludziska, udało nam się ragebaitować wszystkich ludzi. Yeah, cię, aj. Więc udało nam się, ludziska. Zostawcie subika na tym kanale, bo chcemy wbić dwieście tysięcy subskrypcji do następnego roku. No to dziękuję za oglądanie, miłego.